Witam Was, kochani, i od razu, nie przedłużając, zabieram Was ze sobą na wycieczkę po Wiedniu. Zapraszam. No, to jest w Wiedniu. Teraz trzeba znaleźć automat i S-Bahn. No i ruszamy dalej. No i cóż, można sobie wszystko zaplanować, a i tak czasami jakieś niespodzianki wyskakują, że na przykład no już pierwsza taka, że nie było pociągu bezpośredniego z lotniska, bo jakieś są roboty i trzeba wsiąść w autobus zastępczy. No ten autobus <laughs> znowu po prostu znaleźć, ale udało mi się. Przywiózł tutaj jakieś chyba dwa przystanki ten autobus na stację, no i czekam teraz, ale z tym zawsze trzeba się liczyć, że tak może być. Co to my dzisiaj mamy? Wtorek. Godzina 12. Patrzcie, ile ludzi tutaj jest. No co, mieli kiedyś rozmach? <laughs> Imponujące, co?
O, słoneczko! Juhu! Nie, danke. Szukam miejsca, gdzie będzie coś do jedzenia. Jestem strasznie głodna, a słyszałam, że to się nazywa Naschmarkt, czyli miejsce, gdzie powinno być dużo do różnych rzeczy, ale na razie... O, chyba tam się dopiero zaczyna. Okej.
I look, moment.
Może sobie jakąś kanapkę wezmę z rybką. Czyli po tej stronie są wszystkie knajpki. No tak, jest dużo tego, rzeczywiście. Różne są. No i w końcu taką bagietę zamówiłam. To jest jakieś pieczywo z orzechami i łosoś w środku. 4,99 euro. Takie odnowione te kamienice, wysokie. No niestety te nasze łódzkie kamienice <clears throat> w porównaniu do tych to takie bardzo skromne, ubogie krewne. W ogóle nie ma porównania nawet, no gdzie, jeśli chodzi o wielkość, o rozmach. Ale ładne. Ha, ha, ha. Stoi na środku ulicy, to tak kiepsko trochę. Dobra. Pójdę dalej.
Zapatrzone dziecko w tą komórkę. No takie autobusy tu widzę jeżdżą, turystyczne. Wiecie, o co chodzi, nie? Kupujesz bilet i cię obwożą po całym mieście. Pokazują ciekawostki. O, tu mogłabym się jeszcze dopchać czymś. Nudel. Nudel mit Hühnerfleisch. Ale cholera wie ile. Nie ma ceny. Dobra, nie, na razie się najadłam. Się zapchałam trochę tą bułką, ale dobre było chociaż. Taki świeżutki łosoś. Spoko. Zobaczę, jak jeszcze coś mi tam się zachce, to kupię. Na razie idziemy zwiedzać. Jak tylko słoneczko trochę tam zacznie świecić, humor się poprawia, wszystko wydaje się ładniejsze. Niczego odkrywczego chyba nie powiedziałam, ale tak jest, no. Jak widzicie, ten zamek Hofburg jest w remoncie, przynajmniej tutaj z tej strony. Nie wiem, może w środku go można zwiedzać. Ja i tak nie będę wchodziła, bo ja nie mam na to czasu. Jakbym tak się skoncentrowała na zwiedzaniu jeszcze w środku tych wszystkich zamków, to może jeden, dwa bym obejrzała. I to by było tyle. Coś niesamowitego. A ten pomnik. Przyjrzyjmy mu się trochę bliżej. No więc widzę, że Wiedeń to takie miasto, w którym jakbyście chcieli się naprawdę tak zagłębić w historię, tak dokładnie wszystko zobaczyć, jeśli kogoś to rajcuje i lubi takie rzeczy, no to trzeba trochę tu czasu poświęcić, bo to nie ma sensu biegać od jednego do drugiego z zwieszonym językiem, bo tego jest mnóstwo. Ja nie jestem może specjalnie pasjonatką, więc mi wystarczą takie oględziny z zewnątrz. Potem sobie coś tam doczytam jeszcze. Podoba mi się i tak niezmiernie. Taki rydwan trochę jak berliński. <laughs> No może jednak nie, ale coś takiego podobnego. To jest parlament.
No niezły ten ratusz. Już może się powtarzam z tym niezły, ale to wszystko jest niezłe. <laughs> Nie wiem, jakie określenia już używać. To jest chyba najładniejszy ratusz, jaki widziałam. A tutaj koło ratusza, przed ratuszem dokładnie, cyrk. Ja nie wiem, czy on na stałe tutaj jest, czy to jest tylko jakiś przejezdny. Wieczorem może ładnie wyglądać, jak to takie podświetlone jest. No i wreszcie Dunaj. Doczłapałam się. Jakie tu graffiti kolorowe. Tam chłopaki malują. Graffiti, no takie trochę taka pstrokacizna. Nic pięknego to nie jest. No tutaj, no czasami jakiś jeden się wyróżni, czy drugi. Tutaj to tak trochę obskurnie jest. Wieczorem bym tu chyba nie pospacerowała. Tak mi się wydaje. No nic. Oni to chyba mogą malować. W dzień tak malują bez żadnego tutaj strachu. Widocznie to jest miejsce, gdzie każdy może się twórczo spełnić. No i wreszcie coś nowoczesnego, prawda? Bo do tej pory same zabytki. Jaki ten Dunaj czysty? No, w miarę wygląda. Nie wiem, nie mówię, żebym chciała się tutaj kąpać. To było ciekawe doświadczenie. Wyjść z takiej komercyjnej ulicy, gdzie jest pełno sklepów, kafejek, restauracji, wszystkich znanych marek na świecie. I nagle wychodzi się niespodziewanie na taki plac i stoi kościół taki.
Das Problem ist, jetzt bringt es einfach nichts.
Co powiecie na to?
Następna wielka budowla. No, zdecydowanym plusem tego przyjścia takiego późniejszego, bo jest już po 6, prawie w pół do siódmej, jest to, że no tak się robi fajnie, tajemniczo, cicho. Ludzi też już nie ma tak dużo, a jeszcze jest jasno. Już zachodzi słońce, ale jeszcze widać wszystko. Może nawet będzie później oświetlone. No dobra, jeszcze chwilkę się tu pokażę. Kończymy zabawę, jestem zmęczona. Powoli na lotnisko będę wracała. <laughs> No nic, no słuchajcie, no zobaczyłam, co mogłam w tak krótkim czasie. To naprawdę jestem dumna, że dałam radę tyle ogarnąć, ale już nie mogę, już mi nogi wysiadają. Wracam powoli. Zawsze jeszcze coś się znajdzie, <laughs> co wzbudza ciekawość. Co to są za rzeźby jakieś takie dziwne bardzo. Aha. Nie wiem, jakby głowa cielaka dla mnie. Na nogach stoi. Ich habe gesiegt. Wygrałem. A to stopa i co? Sonnenfuß. Słoneczna stopa. I Tor der Liebe, brama miłości. Myślicie? Przypomina wam to bramę miłości? No. Czemu nie? Może coś z drugiej strony jest ciekawego? Nie, to samo. No i jeszcze popatrzcie tak szybko, z daleka. Trochę przybliżę. Co to mamy? Jakieś dziwadła. Jak się tu zastawiłam tym plecakiem, nic nie widać. Więc jeszcze raz pokażę wam. Tak? I tak. Jeszcze Rafaelku.
Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece.
Sufriendo del amor.